Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Udało mi się zebrać już praktycznie resztki, jeśli chodzi o ogórki, takich przerośniętych. I pomyślałam sobie, że no szkoda, część wydałam, ale tu już słychać, nie wiem czy słyszycie, wekuje mi się jeszcze chili con carne, naprawdę taki pracowity czas, ale postanowiłam, że z tych ogórków spróbuję sobie zrobić pikle, ale w takiej innej postaci niż robiłam zawsze. Dodam do nich po prostu musztardę. Zobaczymy, co wyjdzie. Nigdy tak nie robiłam, więc nie będę tutaj pajacować, że nie wiadomo, co o tym wiem. Mam nadzieję, że będą smaczne. Posmakuję tak jak te patisony, żeby nie było, bo jak robię coś, co jest sprawdzone, to nie muszę już tego smakować, bo po prostu wiem, jakie to jest. Tak jak robię ten sos do chili con carne na zimę, czy sos do spaghetti, czy kremy i tak dalej, to wszystko jest już tak sprawdzone, można powiedzieć wymierzone na oko, że wszystko pasuje, ale jeśli chodzi o pikle, to pikle robiłam tak naprawdę raz. Mam taki swój przepis. Ja tak robię, że też widzieliście zapewne u mojego męża na przykład ogórki w occie. Ja mam już tutaj swoje przepisy poprzepisywane, <laughs> przepisy poprzepisywane, ale jak sobie jestem w trakcie, zwłaszcza testowania czegoś nowego, to biorę sobie kartkę z boku, no i na przykład zapisuję. Wtedy nie wrzucam takich dużych ilości, tylko tak po prostu po troszku, żeby sobie jakiś ten mój przepis skomponować i sobie na przykład zapisuję, czego ile dałam i smakuję w trakcie, na przykład zalewę. Aha, no trzeba powiedzmy dodać tam trochę cukru, czy trochę octu, czy jest za dużo octu, trzeba dolać trochę wody i wtedy sobie wszystko dopisuję i finalnie potem ten mój przepis wędruje do kajecika. Jeśli chodzi o pikle, które robiłam sobie raz, no to mam ogórki obrane, pokrojone w paski, no to wiadomo, 4 szklanki wody, 1 szklanka cukru, 1 szklanka octu, 2 łyżki soli. Ja tutaj dodawałam łyżeczkę curry, ale jeśli chodzi o tą wersję z musztardą, to pominę curry. Gorczyca do słoików i kilka płatków chili. Też to dawałam, ale też pominę, dlatego że musztarda jest ostra i myślę, że gorczyca w zupełności wystarczy. Ja to sobie wszystko wrzucę do garnka w takich proporcjach, jak Wam tutaj powiedziałam. Plus myślę, że na każdą szklankę wody dam łyżkę, nie wiem, czy to wyjdzie cały ten słoik, czy nie, ale myślę, że powinno być ok.
Zobaczę, może dam na początek trochę mniej i finalnie na pewno Wam powiem, czego ile dałam. To taki, wiecie, na spontanie trochę przepis, ale pomyślałam, że to nagram i razem przetestujemy, sprawdzimy, czy to jest dobre. Wiem, że chyba te pikle, ogórki ogólnie w tych zalewach musztardowych to jakieś tam swoje nazwy mają. Nie wiem, nie orientuję się, ale zrobię sobie tak, żeby sprawdzić, bo jeszcze mam z poprzedniego sezonu takie zwykłe pikle, więc coś tam poeksperymentujemy. Muszę troszkę poczekać, żeby mi się piekarnik zwolnił, bo muszę wyjąć te słoiki od chili con carne. Jeśli chodzi o słoiki, to ja już po prostu nie mam w co tego kłaść, a jak sobie jeszcze pomyślę, ile mam buraczków do zrobienia, nie wiem, gdzie mi się te słoiki po prostu podziały. To znaczy wiem, gdzie mi się podziały, bo mój mąż jak coś robi, jakieś pasztety, te słoikówki, nie słoikówki, no to wiecie, my tego wszystkiego nie przejadamy i zawsze obdarowujemy <laughs> tutaj nie tylko sąsiadów, ale też zabiera właśnie ze sobą do Jeluksa, jak tam jedzie, te wszystkie rzeczy, które robi i często właśnie albo stoją po prostu w piwnicy też. Więc no, jeśli chodzi o te słoiki, to na pewno nie będzie to, wiecie, tak estetycznie pięknie wyglądało, bo będzie już po prostu zbieranina, jeśli chodzi o słoiki. Tych ogórków mam 3 kg 300, na pewno po obraniu i wydrążeniu tych środków będzie ich dużo mniej, ale to <clears throat> wszystko się okaże w praniu. Na razie przygotuję sobie proporcje zalewy taką, jak Wam podałam przed chwilą. Obieram sobie ogórki. Właśnie o Tobie przed chwilą mówiłam, że wywiozłeś mi wszystkie słoiki gdzieś i nie wiem w czym, i nie wiem gdzie po prostu i w co teraz włożę, a jeszcze sobie pomyśl, że mamy buraczki do zrobienia.
Dobry. Przyniosłem 3 jajka.
<clears throat> Chyba 5.
A, 5.
Dobra. Obieram ogórki, wydrążam te nasiona i widzimy się za chwilę. <clears throat> Jeśli chodzi o ogórki, zostawiłam sobie 5 na jutro na mizerię. Akurat udało mi się znaleźć praktycznie identyczne słoiki. Pokroiłam, na spód wsypałam sobie, powiedzmy tak na czubku małej łyżeczki gorczycy, poukładałam sobie te pikle. One nie powinny w ten sposób wyglądać, tak być poukładane, ale no niestety ja mam takie słoiki, najwięcej już zostało mi litrowych, więc do litrowych nie będę wkładała, bo nie jesteśmy w stanie tego zjeść. Ja Wam oczywiście w opisie podam konkretnie jakie składniki, ale zalewa tak jak myślałam. Były to 4 szklanki wody, 1 szklanka cukru, 1 szklanka octu, 2 łyżki soli i na każdą szklankę płynu, który tutaj wlewałam, czyli dałam 5 łyżeczek musztardy sarepskiej. Ona mi się tutaj w tym garnku tak trochę rozwarstwia. Przypuszczam, że w słoikach pewnie po czasie też to tak będzie wyglądało, że wiecie, jak się ją zamiesza, to ona się ładnie połączy, ta zalewa, ale tak to no tak średnio. Dla mnie, jeśli chodzi o smak, To idealny, fajnie, naprawdę. Mam duże oczekiwania co do tych ogórków. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. Ja już sobie włączyłam piekarnik. Na początku będzie to temperatura 150 stopni. Tak zawsze ustawiam, później zmniejszam na 130. A dlaczego już to zrobiłam i wkładamy akurat te słoiki, jeśli chodzi o pikle, o ogórki w occie konserwowe, ja wszystko wkładam do gorącego piekarnika, dlatego że ma to znaczenie, żeby one się nie rozciapały, tak samo jak ogórki pikle, jak ogórki konserwowe, więc wkładam do gorącego, ale to wszystko zaraz i myślę, że to będzie maks, pasteryzacja 10 minut, żeby nam się nie rozciapały, tak jak wspomniałam. Kolor tej zalewy jest taki. Oczywiście narozlewałam. O. Oczekiwania mam duże i wydaje się, że będzie bardzo dobre. Żeby tylko starczyło. I ciekawa jestem, jak się będzie zachowywała ta musztarda. Czy to też będzie się rozwarstwiało, bo tutaj w garnku jak się zamieszało, to się robiły takie, po prostu rozwarstwiało się to. Zobaczymy. A myślę, że to w niczym nie przeszkadza. Gorczyca sobie wypływa. Mam tutaj 5 tych słoików. Myślę, że mi wystarczy tej zalewy. Jak zostanie, to może jeszcze sobie tamte zrobię już w jakimś tam innym słoiczku. Naprawdę, jak posmakowałam tak tej zalewy, super się ta musztarda z tym zgrywa. Ja nigdy tego nie robiłam. Zazwyczaj właśnie robię na takiej zasadzie trochę curry więcej. Tutaj chyba trochę przesadziłam z tą zalewą, bo to też będzie się później... Chociaż nie, one się nie będą tutaj nie wiadomo jak gotowały, bo to chodzi tylko o to, żeby jak się włoży do piekarnika, ja pasteryzuję w piekarniku, więc jak ktoś to robi w garnku, to musi też to sobie jakoś dostosować do tego, jak zazwyczaj robi, ale ja pasteryzuję w piekarniku i jak włożę do gorącego, to będę tak, można powiedzieć, co chwilę tam sprawdzała. Musi być wzdęty bardzo dekielek. Jak on już nam się nie da tam do środka wepchnąć, to ja szybko to wyłączam, bo chodzi o to, żeby, no tak jak cały czas to powtarzam, pikle nie mogą być rozklapciane. I tak samo jest z ogórkami konserwowymi, jak je za długo przeciągniemy, to one wtedy takie są. Czasami mi się tak zdarzyło, że trochę za długo albo dołożyłam jakiś słoik w trakcie i troszkę je dłużej trzymałam i tak później to wyglądało. Zostało mi zalewy, także spokojnie może jeszcze sobie ten jeden słoik dorobię. Wszystkie te składniki, które użyłam, to o, widzicie, tak się to rozwarstwia, ale to ja myślę, że później będzie można to sobie ładnie ładnie wymieszać przed otwarciem czy użyciem. Bardzo jestem ciekawa, spróbujemy wszyscy tych ogórków. Oj, Boże, już myślałam, że przekręciłam. Bida z tymi dekielkami, więc już używam takich wcześniej używanych. Jak się na przykład któryś nie zawekuje, to będzie zawsze do posmakowania i zjedzenia na bieżąco. Do nagrzanego piekarnika teraz je wkładamy, żeby jak najszybciej tą temperaturę złapały, żeby się nie wychłodziły za bardzo. 10 minut. Nie będę już dłużej trzymała. Tutaj bardzo dobrze widać, jak się ta musztarda rozwarstwia, ale jestem pewna, że jak się po prostu potrząśnie słoikiem, to się wszystko ładnie wyrówna. W piwnicy nie będę tego widziała, to nie będzie mi przeszkadzało. Mam nadzieję, że smak wszystko zrekompensuje, bo naprawdę, tak jak mam tą zalewę, zostawiłam sobie te ogórki na mizerię na jutro i nie wiem, czy po prostu też nie dorobię jeszcze z jednego czy tam dwóch słoiczków, bo zostało mi tej zalewy, a smak naprawdę tej zalewy bardzo mi się podoba. Także widzimy się jutro na testowaniu. Kolejny dzień rano, więc sobie już posmakujemy. To był jeden ze słoików, który się nie zawekował. Tak jak mówiłam, u nas zawsze takie słoiki to są na posmakowanie, na takie pierwsze zjedzenie. Twardy, nie jest rozciapany. Ta zalewa, jaką smakowałam w garnku, to ten smak tej zalewy był dla mnie super. Ale teraz w tym momencie, jak je smakuję, to ta musztarda jest tak mało wyczuwalna, więc uważam, że nie tak jak ja dawałam łyżeczki, tylko po prostu musiałyby być to przynajmniej łyżki i wtedy byłoby ok. Tak mi się wydaje. Więc następnym razem sobie na pewno to zwiększę, poprawię sobie. Bardzo dobre. Bardzo dobre, ale potrzeba jeszcze trochę tej musztardy, żeby po prostu ten smak był lepszy. Albo podajcie mi po prostu swój jakiś taki typowo sprawdzony przepis, to nie będę musiała już tutaj kombinować. Także dodatek do obiadu dzisiaj mamy. Dzięki, kochani, i do kolejnego.